Ale spokój na feriach to nie tylko unikanie szosowych utarczek, zwłaszcza dla rodziców. No bo w końcu dziecko na feriach to zawsze powód do stresu. Ale znów, dzięki technologii stres też można opanować.
Rodzic może łatwo i szybko sprawdzić, gdzie są bliskie mu osoby, ale dodatkowo bliskie osoby mogą powiadomić rodzica, czy są bezpieczne.
Dzięki aplikacjom takim jak Gdzie jest dziecko czy Bezpieczna Rodzina w każdej chwili można sprawdzić, gdzie są nasi bliscy.
Wystarczy, że telefon jest włączony, jest w zasięgu sieci operatora.
Ale to nie tylko czujny rodzicielski nadzór. Takie aplikacje pozwalają natychmiast powiadomić o niebezpieczeństwie.
Na przykład jest w sytuacji zagrożenia, klika SOS i w tym momencie co się dzieje? Automatycznie wychodzi alarm do rodzica i do wszystkich osób, które rodzic dodatkowo doda, bo to może być babcia, dziadek, nie wiem, sąsiad, lekarz jakiś rodzinny i tak dalej. I w tym momencie wychodzi powiadomienie SOS, powiadomienie w serwisie www, jak i również w aplikacji, jeżeli rodzic jest na przykład do aplikacji zalogowany. Również wychodzi wiadomość e-mail.
Co ważne, alarm może zawierać informacje o konkretnym zagrożeniu, a nawet film wideo nadawany z telefonu niemal na żywo. Ale to nie tylko aplikacja na sytuacje alarmowe. Czasem pozwala dziecku łatwo i szybko uspokoić rodzicielskie nerwy jednym kliknięciem.
Dziecko chce się zameldować rodzicowi, że dotarło na miejsce. Może to zrobić łatwo i szybko jednym przyciskiem.
I dalej można się cieszyć spokojnymi feriami.